Cześć, witajcie, z tej strony Javelox i dzisiaj robimy tylko taki odcinek, taki jakby informacyjny, jak zrobić ankietę na YouTube. Pytali, py, pytał się mnie Jortex, Jortex, możesz mi napisać w komentarzu pod tym filmem, jak się to wymawia. Specjalnie dla siebie robię, yy, pokazuję, jak się robi ankietę. Zobacz, masz swój kanał, wchodzić, wchodzisz, za, zarządzaj filmami. Czekamy, czekamy, no. Się będzie odpalało. Ojej. Co tak długo się odpala? Dobra. Wchodzisz tutaj w panel. No ile to się ładuje? Przepraszam. Wchodzisz w panel i zobaczcie, tu jest posty, można robić posty i inne. Patrzcie, możecie wejść w otwórz kartę społeczność. Albo zobaczcie, jeśli nie masz tego otwórz kartę społeczność, to wchodzisz w utwórz i utwórz posta. No i tutaj od razu przekierowuje cię na twój kanał i masz taką o poście, proszę. I możecie sobie napisać. No i tam jakieś ankieta z obrazami i możecie jakieś inne i napisać tutaj coś, obraz dać, tu kolejne coś i dać inny obraz. No taki informacyjny film. O. No i tu są moje te ogłoszenia. Mhm. Dobra, oczywiście ja to usuwam. Anuluj. No i to by było, widzowie, na tyle. Taki informacyjny filmik. Jeśli chcecie takich więcej, to zostawcie łapę w górę. Cześć!